Witam, z tej strony MasterZiomaX i witam was na M C H C. Jest godzina trzecia czterdzieści cztery, misie już dawno śpią, a ja ukrywam się pod, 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 pod ziemią i przed, przed tymi, przed, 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 przed kim mogę się chować? Chowam się właśnie przed silniejszymi koksami, którzy wcześniej zaczęli edycję, oraz przed Niemcami. Niestety byłem opóźniony, jeśli chodzi o edycję, o dwie godziny i musiałem wszystko to nadrobić. Jak widać, mam żelaznego seta i w tym odcinku zamierzam sobie pójść na spawna i mam nadzieję, że po drodze mnie nikt nie zabije, więc jestem na razie samotnym podróżnikiem i moja gildia się właśnie spotka na tym spawnie. I to jest właśnie moje początkowe ten ender chest, mój cały ekwipunek i tak, y, s-, i miałem na tyle, y, szczęścia, że udało mi się znaleźć na początku kopalnię, więc nie musiałem lecieć do góry po, y, drewno i teraz zamierzam sobie opuścić tą moją kopalnię, trzymając oczywiście shift. Takie mam, mam przyzwyczajenie z hardkorów, żeby mnie nikt nie znalazł i nikt nie zrobił mi kreta. Już sobie wyczyściłem wszystkie koordynaty z poprzedniej edycji, ustawiłem tylko wyłącznie spawna i jest zero na zero, jeśli chodzi o X i Z. O, zombie daje mi siwe znaki. I tak, ja tutaj postaram się szybko wyjść z tej jaskini, której już wcześniej sobie przygotowałem. I zaraz się widzimy na powierzchni. No i witam, jestem na powierzchni, widać, że jakiś typek kładł półpłytki i teraz jak zamierzam się jak tak by nie zabezpieczyć, to jest złe słowo, bo jest dwuznaczne. Czyli żeby mi nikt plecy nie zrobił, to będę się przeglądał kilkukrotnie na F pięć, żeby mi nikt plecków nie zrobił. I po drugie, sorry, że tak mogę cichutko mówić, ale jak już wcześniej wspominałem, jest godzina trzecia czterdzieści siedem i ja nie chcę nikogo budzić w domu. Więc tak, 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 tak. Na razie jak widać jest syf wszędzie i gracze dali znaki, że tutaj już byli, sądząc po lawie, sądząc po koblu. I tak, nie, nie wspominałem jeszcze o tym, że na serwerze jest obecnie gdzieś tak po dwieście graczy, więc mam małą szansę, aby kogoś spotkać. Raczej już zmniejszoną szansę, bo tak, zmniejszoną, gdyż na tej edycji mapa jest wielkości trzy K na trzy K, więc jest bardzo malutka, jest ogromna szansa kogoś spotkać, jeśli będzie więcej graczy. Jeśli będzie tak grało dziennie po siedemset. A tutaj jest na razie dwieście, więc mam mniejszą szansę.
I tak, y, innych wywaliło na inne kordy. Mnie oczywiście musiało wywalić na minus minus, bo mam na tyle szczęścia. I jak wcześniej mówiłem, często się powtarzam. Tak, często się powtarzam, ale musicie się do tego przyzwyczaić, bo taki jest mój charakter. I tak, wcześniej był taki plan, aby spotkać się na spawnie. Taki, taka moja gildia miała plan, gdyż ona wcześniej zaczęła edycję beze mnie, to nie jest ich wina, ja sam zacząłem edycję. O, weźmiemy przy okazji wodę. I tak, mieliśmy się spotkać na spawnie, ponieważ inni planowali, aby robić krety. Niestety te krety za bardzo nie wychodziły i klepy, gdyż po prostu większość osób podedało i teraz pojawią się na spawnie. I tak, ja też nie chcę w ogóle zginąć, ponieważ mój rekord od ostatniej śmierci to było, ojejku, chyba dwie edycje temu. Dwie edycje temu udało mi się zginąć przez fosę. Chyba przez fosę, albo... Jejku, czy ja czasem nie mylę teraz S K K F-a? Bo tak, y, ostatnia edycja na Skafie to umarłem w lawie w Netherze, a w, na M C H C no to chyba była właśnie fosa. I tak, y, na razie jest spokój, co mnie bardzo cieszy i obawiam się, że nikogo nie spotkam. Jeśli kogoś spotkam, to chyba szybko lognę, bo ludzie z pewnością już mają enchantowane sety albo po prostu chodzą już w grupach i nie dałbym sobie rady. Bym padł na kilka strzał. Ała. I też mam taką wszelką nadzieję, że nikt nie będzie skampił się na spawnie, żeby kogoś zabić. I tak, szkielety we mnie strzelają. Takie złe szkielety. Za, za mną też chodzą, pająki niech dadzą mi spokój. I tak. Idziemy dalej. Przy okazji sobie tutaj zapiszę sobie kordy na filmiku, gdzie będzie potrzebna grzybnia, jeśli będą zbierane itemy na grzybnię. Ja oczywiście te kordy na filmie za... Yy, no... Jak to powiedzieć? O kurwa! Ja pierdolę! O! Jezus Maria. Widziałem. <laughs> I ledwo. O Jezu. Dobra. No to tak, jak mówiłem. Lognę, gdy zobaczę typa. Lognąłem i chyba będzie się to, tu kampił. Jak coś, widzimy się za chwilę. Jest godzina piąta siedemnaście, a na serwerze jest ponad trzydzieści osiem osób. Zobaczymy, czy czasem nie mam beczki.
Fu, dobra. Jestem wolny. No to tak, y, już powoli się do spawna zbliżamy na szczęście i też na szczęście, jeszcze raz na szczęście przez las, ponieważ mam okazję skakać po drzewach i widzieć wszystko dookoła i mnie z dołu nikt nie zaatakuje, ale mam też taką wszelką nadzieję, że nikt też po drzewach nie, nie umie skakać. I tak, uff. I mnie zastanawia, skąd ten typek się wziął, ponieważ go nie widziałem z żadnej strony. I nagle pojawił się z prawej strony, nawet mnie nie gonił z, z tyłu, bo ja tam obejrzałem klip i naprawdę nie wiem, skąd się wziął. To jest takie zaskakujące. I tak, jak jest trzydzieści osób, no tak z trzydzieści osób na serwerze, na mapie trzy K na trzy K, no to musiał być jakiś naprawdę mega pech, abym kogoś spotkał, chociaż w sumie u mnie z pechem jest y, różnie. Raz go nie ma, albo jest. Ale mam nadzieję, że dzisiaj będę miał więcej szczęścia. Albo i rozumu. Rozumu, szczęścia. Zależy. Coś trzeba pokombinować, jak spotkam kogoś. Na szczęście zrobiłem sobie wiaderko, bo wiaderko zawsze mi pomaga. Nieraz mi uratowało życie. I tak, jest pięćset kratek do kuboida. Znaczy się nie kuboida, co ja mówisz, mylę pojęcie o tej godzinie. Tylko do spawna. I... Aha, dobra, tu już jest sektor, powoli. A właśnie, ja... O, mięsko. Świetnie. I tak, ja się nie rozglądałem chyba dookoła i nie widziałem tego typa, jak on mnie gonił. Ale na szczęście w ostatnim y, tym momencie od razu lognąłem. Bo miał żelaznego seta. Tego, żelaznego seta plus enchantowany. Więc y, bym z nim się nie klepał. Bym padł na kilka strzał. Dobra, jest granica. I na razie nikogo na spawnie nie ma. Znaczy nikt nie pilnuje granicy, więc teraz pyk, jestem bezpieczny. Okej. Huh. Znaczy ta przygoda może była długa, może i krótka. Nie wiem, ile wyjdzie ten materiał, ale jedno wychodzi. Moje zakończenie dobrze się skończyło. Nie zginąłem, przetrwałem i mam nadzieję, że na żadnych klepach też nie będę padał. Ja spełniłem już swoje zadanie i ja już będę się z wami powoli żegnał. No to do widzenia i miłej klepy na tej edycji M C H C. Pa, pa.